O, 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 teraz, teraz. Co lubisz robić w wolnych chwilach?
Spotykam się ze znajomymi albo sobie siedzę w domu i sobie gram. A i na, na czym skończyliśmy?
Mm, nie pamiętam, ale powiedz mi, szanujesz się?
Tak.
Mhm, okej.
To mam się nie szanować.
Kuźwa.
Nie chcę, nie chcę mieć z tym babcią. Czy miałbyś się nie szanować? No bo skąpo wyglądasz ubranie, no ale może mój gust.
To jest, to jest, to jest wody.
To jest body i tak normalnie chodzisz na mieście, tak?
No, dzisiaj tak w szkole byłam.
A powiedz mi, a...
Co w szkole?
Kurde, a powiedz mi, a bierzesz z dupy do ryja?
Co on mówi?
Nie.
Lepiej bez takich tekstów, dobra, bo <laughs> może być przypał, może być...
Nie no, ja się zapytałem.
A, dobra, dobra.
Kulturalnie się zapytałem. Ja na przykład myślę, że jakby mi zapłacili, to bym wziął. No.
No to, no to widzisz, dobra, może powiem ci na pytanie, na które
Nie.
Nie mogę, kurwa. Mocne. Mocne. <laughs> Gadka szmatka, nagle bierze z dupy do ryja. <laughs>
zadałeś wcześniej, w co, w co sobie gram.
Ja, no w co sobie, w co sobie pykasz?
No i sobie gadają dalej o gierkach.
W ostatnim czasie gram często sobie w roleplay.